Witam kochani na kolejnej sesji programu coachingowego New You, transformacja w sześćdziesiąt dni. Dzisiaj dzień trzydziesty ósmy, Twoje piekno. Bardzo często <clears throat> jest tak, że szczególnie my, kobiety, dążymy do perfekcji. Pamiętacie, perfekcyjna pani domu, i tak dalej, i tak dalej. Chcemy być perfekcyjną żoną, perfekcyjną matką, perfekcyjnym pracownikiem i tak dalej, niekończąca się lista perfekcji. E, tymczasem e, e, za-, nie uda nam się tej perfekcji oczywiście nigdy osiągnąć, bo chociażby chcemy mieć perfekcyjnie posprzątany dom, ale życie toczy się swoim torem, mamy dzieci, zwierzęta i ten dom się brudzi. E, do tej perfekcji nigdy nie, e, oczywiście nie dojdziemy. Ale <laughs> i mamy też jeszcze z tyłu takiego, z tyłu głowy takiego krytyka, który nam zawsze będzie mówił, że a jeszcze to nie jest zrobione, e, jeszcze to, nie, nie, same też nie jesteśmy perfekcyjne, bo mamy albo za dużą głowę, e, e, albo za duży nos i daleko nam do perfekcji. Ten, ten krytyk z tyłu głowy zawsze nas będzie oceniał i krytykował i dzięki temu zawsze, zawsze będziemy sobie same największym wrogiem. A tymczasem w związku z tym właśnie krytykiem ja mam do Was trzy pytania dzisiaj. Pierwsze pytanie. Czy potrafisz dostrzec piekno wokół siebie? Piekno natury, piekno e, krajobrazów, piekno przyrody, kolorów, piekno rzeczy, które są wokół Ciebie, e, piekno sztuki. Tak myślę, że odpowiesz na to pytanie twierdząco. Mam zatem drugie pytanie. <clears throat> Czy potrafisz dostrzec piekno ludzi wokół, wokół Ciebie? Ich piekno zewnętrzne, piękną figurę, piękne oczy, piękne włosy, a, ale nie tylko, bo piekno wewnętrzne również. Piekno ich czynów, piekno tego, kim są, piekno tego, co mówią, co robią. Czy potrafisz dostrzec takie piekno? Być może odpowiesz na to pytanie twierdząco, a odpowiesz na pytanie trzecie twierdząco, a pytanie trzecie to jest, czy potrafisz dostrzec piekno w sobie, swoje piekno zewnętrzne i wewnętrzne. Ciekawe. E, dzisiaj w związku z tym e, tematem Twoje piekno mam dla Was trzy zadania. Wyobraź sobie, że jesteś swoim najlepszym przyjacielem. Stań przed lustrem, spójrz na swoje odbicie, spójrz, spójrz sobie głęboko w oczy I e, zauważ swoje piękno. Zauważ piękno, które jest w tobie. E, piękno twojej skóry, piękno twojego uśmiechu, piękny kolor twoich oczu i tak dalej, i tak dalej. Ale również piękno, które jest wewnątrz, wewnątrz ciebie. Piękno tego, co mówisz, piękno twojego serca, twoich uczynków, tego, jaki jesteś, jaki jesteś dobry, szlachetny, pomocny. Zauważ to piękno. I tak stojąc przed lustrem, proszę, obejmij siebie. Obejmij siebie i powiedz: jestem piękny, jestem piękna, kocham siebie. Jesteś swoim najlepszym przyjacielem. Obiecaj sobie, tu teraz przed lustrem, że zawsze będziesz się sobą opiekował, że zawsze będziesz się o siebie troszczył, troszczyła. To pierwsze zadanie. Drugie zadanie, e, równie fajne. <laughs> Zauważ piękno w ludziach, e, które, którzy są wokół ciebie. Ich piękno zewnętrzne i piękno wewnętrzne. Zauważ to. E, może nie, nie, nie widzimy tego codziennie, ale zwróć przez następne kilka dni uwagę na ich piękno, na piękno w drugim człowieku. I trzecie zadanie. Powiedz im komplement, ale nie tylko, powiedz komplement sobie. Eee, czyli trzy zadania to przed lustrem, by widzieć swoje własne piękno, widzieć piękno innych, drugie zadanie, i mówić komplementy sobie i innym. Umieć je przyjmować również też. E, słuchajcie, mówię dzisiaj o tym dlatego, że miłość własna, miłość własna, akceptacja siebie, akceptacja swojego wyglądu i akceptacja tego, kim jesteśmy, to też bardzo ważny krok na drodze do transformacji, bo taka nieustanna szarpanina, szukanie tej perfekcji, szukanie, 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 szukanie czegoś, czego tak naprawdę nigdy nie osiągniemy. To jest to droga donikąd. Kochajmy siebie, zauważmy swoje piękno, zauważmy piękno innych. Dziękuję Wam za tą króciutką sesję dzisiaj. Do zobaczenia za dwa dni. Dziękuję, pa pa.